Nazywam się Ireneusz Stobiecki. Zajmuję się profesjonalnie uzdrawianiem kwantowym i bioenergoterapią. Moja metoda uzdrawiania jest niezwykła. Ma ogromne zastosowanie w leczeniu guzów na piersi, bez operacji i bez inwazji na ludzkie ciało. Zobacz, jak zlikwidowałem u młodej kobiety guza na piersi, który zagrażał jej życiu. Guz był niebezpieczny i bardzo szybko rósł, a przypadek stawał się wbrew dramatyczny. Groziła jej operacja, a może nawet amputacja piersi. Pomogłem tej kobiecie wbrew nauce. Zlikwidowałem guza na piersi bez dotyku, energią. Uzdrowiłem ją po zaledwie kilku sesjach uzdrawiania kwantowego. Guzy na piersi podatne są na działanie promieniowania mojego pola kwantowego. Moje umiejętności odczuwania energii w dłoniach i przekazywania naturalnej energii bez dotyku w miejsca dotknięte chorobą spowodowały natychmiastową aktywację samoregulacji jej organizmu. Guz znikł. Pomimo że lekarze nie widzieli możliwości pomocy, oprócz operacji albo amputacji piersi, kobieta ta powróciła do zdrowia po uzdrawianiu kwantowym, bez skalpela. A lekarze nie dowierzają, co się stało. Drodzy Państwo, na nauka często stoi w obliczu chorób, które są poza zasięgiem wszelkich metod leczenia. Jednak dzięki uzdrawianiu kwantowemu, jakie ja reprezentuję, istnieje możliwość pomocy nawet tam, gdzie nauka jest bezsilna. A ten przypadek uzdrowionej przeze mnie kobiety z guza na piersi jest jednym z tych niezwykłych, które wydają się przekraczać granice fizyki i medycyny. Kobieta skazana na operację albo na amputację piersi została uzdrowiona. Kiedy pierś u kobiety z powodu guza zostanie trwale uszkodzona, regeneracja jej może być już niemożliwa. Uzdrawianie kwantowe właśnie daje tę możliwość. Moja terapia sprawia, powoduje, że to organizm odzyskuje zdolność do samoregulacji i do samoregeneracji na ogromną skalę. Drodzy Państwo, bo energia to ogromna moc, a zarazem ukryta siła.
Energia, którą ja uzdrawiam dziś, to przyszłość. To przyszłość nauki, to przyszłość medycyny, to przyszłość ludzkości. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do kolejnych odcinków.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Beata była załamana z powodu dużego, bolesnego guza, jaki wyczuwała na lewej piersi.
Dlatego pierwsze przyszłam do pana Ireneusza Stobieckiego i w czasie, w, w trakcie już tych terapii czułam, że ten guz maleje. Po prostu robił się miękki i malał. Malał tak i znikał. I właśnie pan Ireneusz mi pomógł, bo ten guz po jego terapiach zaczął, jak szybko rósł, tak zaczął szybciutko maleć i zniknął. Zrobiłam badania lekarskie. Badania wyszły bardzo dobrze. Jestem szczęśliwa.